Afryka, Egipt, dzień pięćset pięćdziesiąt pięć. Dzisiejszy nocleg był na siłowni, w namiocie. Tutaj oczywiście spał ze mną mój anioł stróż. Zawsze mi zamykają drzwi na klucz, tak żebym nie mógł nigdzie uciec w nocy, żeby nikt w nocy też nie wszedł. Także jest, jest grubo, jest konkretnie. A siłownia wygląda tak. No jest dość, dość dobrze wyposażona. Mają dużo ciężarów, ławeczki, maszyny. Niestety, niestety w nocy. Najpierw mnie zostawili samego. Do dwudziestej drugiej była tutaj młodzież. Bardzo upierdliwe dzieciaki. Chciały pogadać, a nie miały jak. Bez angielskiego. I tylko Daniel, Daniel, Daniel. How are you? What is your name? I w kółko jedno i to samo, tak przez cztery godziny. Ja leżałem w namiocie, oni nie pozwalali mi w ogóle zasnąć. Jeździli tu motorami, w ogóle dzieciaki po kilkanaście lat, mm, tak może nawet dziesięć, już jeżdżą motorami, takimi dużymi motorami, ledwo, do nóg, ledwo nogami do ziemi mm, dosięgają, a już jeżdżą, popisują się. I, i mieli też wczoraj wypadek na skuterze przy, niedaleko mojego namiotu. Także skuter uszkodzony. Widziałem w sumie dwa wypadki motorowe z udziałem właśnie nieletnich, małoletnich. No, a dzisiaj, no wczoraj mnie zostawili o dwudziestej drugiej tutaj samego w siłowni, a o pierwszej przyszli, zapalili światła, wprowadzili motor i, i policjant też tutaj był w środku. Zamknął drzwi od środka, klucz miał przy sobie. I tak to wygląda. Pozdrawiam.
Witajcie kochani. Ostatni dzień wędrówki przez Egipt. Egipt na maksa. No jestem wkurwiony, no jest, jest, jest masakra. Po prostu ostatnie trzy tygodnie nie miałem spokoju, nie miałem ciszy, nie miałem spokoju. Cały czas policja za plecami. Cały czas mnie nie dawali mi w ogóle możliwości decyzji. Nie mogłem decydować o niczym. Nie mogłem decydować, gdzie śpię. Nie mogłem decydować, o której godzinie mogę wyjść. Zamykali mnie w pokoju, oni byli przed pokojem. Siedzieli, pilnowali cały czas dwadzieścia cztery na dobę. Nawet w tych bezpiecznych miejscach. Tam, gdzie nic mi nie groziło, oni mieli paranoję. Paranoję kontroli, paranoję bezpieczeństwa.
Kompletną, kompletna paranoja. Debilizm, brak wykształcenia, zero angielskiego i kazali mi chodzić po czterdzieści parę kilometrów, nawet sześćdziesiąt. Nie dawali mi możliwości wyboru noclegu. Oni decydowali o tym, gdzie ja mam spać i tak, żeby było wygodnie dla nich. Żebym czasem nie uciekł, żeby czasem mnie nie zgubili. A ja ich budziłem rano. No były takie momenty, że nawet mi wrzucili do pokoju jednego. Yy, ja chcę wyjść, drzwi zamknięte, chcę zawieźć, zanieść rzeczy do wózka, nie mogę. Dopiero muszę ich obudzić, żeby mi otworzyli wózek. Dostęp do wózka. No powiem wam, że naprawdę jestem rozczarowany tym Egiptem. Rozczarowany tą pomocą, którą dostałem. Taka chuj złota klatka. Czasem było fajnie, ale więcej było niefajnie. Powiem wam, że Egipt jest najgorszym krajem Afryki, najgorszym krajem, przez które przeszedłem, mam najgorsze doświadczenia. Także dzisiaj jest ostatni dzień wędrówki. Zostało dwadzieścia sześć kilometrów do końca Afryki i Egiptu. I już. I później dwa dni później wylatuję, opuszczam Egipt i nigdy więcej do niego nie wracam. Jak widzicie, za mną pięć metrów jest auto, jedzie oczywiście policjant. Pilnuje, kontroluje. Kontrolują mnie dwadzieścia cztery na dobę, no to jest masakra jakaś. Jeszcze zobaczymy, jak zakończę. Jeszcze będę chciał jutro wrócić do Kairu. Czy będę miał cały czas policję aż do lotniska? Myślę, że tak. Myślę, że nie, nie, opuszcz-, nie opuszczą mnie, dopóki nie opuszczę tego kraju. Rozumiecie? Co za z***ny naród. Okropny, paskudny. Pełna inwigilacja, pełna kontrola. Zero swobody. Tragedia. Pozdrawiam.
Kochani, historyczna chwila. Dotarłem. Dotarłem do końca Afryki, do najdalej wysuniętego punktu w Egipcie. Jak zacząłem z oceanu w Republice Południowej Afryki, tak dzisiaj kończę Afrykę. Bez Sudanu, no niestety, bez Sudanu trzysta kilometrów Egiptu. Ale do Sudanu jeszcze będzie można wrócić, skompletować. Dzisiaj jest pięćset pięćdziesiąty ósmy dzień wędrówki przez Afrykę. Także naprawdę rekordowy czas, bardzo szybkie przejście, osiemnaście miesięcy, osiemnaście i pół miesiąca. To jest niesamowite. Zobaczcie. Morze Śródziemne. Tam widzę, że ktoś się kąpie. Jestem ciekawy, czy woda jest ciepła. No w sumie sam bym wskoczył. Ale te fale i wiatr jest dzisiaj potężny. Morze Śródziemne. Koniec Afryki. Ciekawe, czy woda jest ciepła. To boję się, że buty mi zmokną. Ale w sumie i tak idą do wyrzucenia. Zaraz wam też pokażę, jak wyglądają buty po miesiącu czasu. Przez piaski, przez pustynię, przez Saharę. Wow! Koniec! Koniec Afryki!